Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, wędrujemy znowu po Białorusi. Ikona Częstochowska od oceanu do oceanu wróciła na Białoruś po przejechaniu no, dosyć długiej trasy, chociaż bardzo krótkim czasie, przez Ukrainę. Na granicy spotkał ją ksiądz Andrzej Steckiewicz w imieniu księdza arcybiskupa Kondrusiewicza, no i zabrał ją do Iwieńca. Decyzją księdza arcybiskupa Kondrusiewicza, który zawsze był bardzo zaangażowany po stronie prolife i mieliśmy z nim świetny kontakt, było, aby nie przeszkadzać prawosławnym w przeprowadzeniu ikony, jeśli tak bardzo tego pragną. To była dobra decyzja. Po prostu współpraca była, ale nie zawsze ona musiała być taka bardzo oficjalna, a jeżdżenie z jednego kościoła do drugiego, no to chyba jeszcze nie dorośliśmy do tego. Natomiast w tym momencie, kiedy ikona miała pojechać na Łotwę, musiała przejechać przez Białoruś, czyli po prostu w tym momencie była już gościem kościoła rzymskokatolickiego. I decyzją księdza arcybiskupa Kondrusiewicza miała trafić na spotkanie ogólnonarodowe, ogólnobiałoruskie młodzieży. To bardzo dobry pomysł, ponieważ właśnie tam byli ci, którzy reprezentowali różne grupy młodzieżowe w kościele. A przecież od młodzieży zależy przyszłość. Od wiary młodzieży zależy to, czy i jak będzie funkcjonował Kościół w przyszłości, jak będzie funkcjonował naród. No i przede wszystkim zależy to, czy oni swoje dzieci urodzą, czy też będą chcieli się ich pozbyć, czy też w ogóle nie będą chcieli ich mieć. Od tego, jaka będzie postawa młodych ludzi, bardzo, bardzo dużo zależy. I o tym należy pamiętać. I na to zwrócił uwagę ksiądz arcybiskup Kondrusiewicz, zapraszając Matkę Bożą do Iwieńca na takie ogólnobiałoruskie młodzieżowe spotkanie. No, oczywiście atmosfera to tak jak w T Z trochę, kiedy się wszyscy zjechali, kiedy śpiewali, kiedy się cieszyli, kiedy są młodzi. I to, no to też bardzo ważne. Oczywiście powitanie. Przywiózł ją ksiądz Andrzej Steckiewicz, bardzo zaangażowany też zawsze po stronie życia, teolog rodziny, który te sprawy zawsze, że tak powiem, patronował.
Kiedyś w Moskwie, a teraz na Białorusi. Także powitanie, no takie niesłychanie, niesłychanie wzruszające. No takie subtelne kwiatki, piękne dziewczyny, razem z księdzem arcybiskupem, witające Bogu Rodzice u nich. Ona przyjeżdża do nich, do, do młodych właśnie. No więc piękne kazanie księdza arcybiskupa, który zawsze potrafił je powiedzieć w bardzo emocjonujący sposób, poruszając właśnie ten taki, taką nutkę w sercu każdego człowieka, także nawet czasami łza wokół się potrafiła zakręcić. No a ci młodzi przez całą noc później rozpoczęli adorację i każdy z nich otrzymał do ręki świeczkę. A to takie świeczki prawdziwego wosku, jakie i w prawosławnym kościele używają, takie długie i cienkie. I każdy z nich podchodził ze swoją intencją do ikony, kłaniał się, przykładał i wbijał w odpowiednio przygotowanym miejscu tą świeczkę ze swoją modlitwą i swoją prośbą. I to było piękna uroczystość, no, która po prostu dość długo trwała, zostawała w pamięci i ta obrona życia jako symbol była, była bardzo ważna. Druga rzecz to właśnie to, że ta adoracja się trochę przedłużyła, ponieważ no wiadomo, ranek, msza święta, dużo ludzi, długa komunia święta, no i takie pożegnanie z Matką Bożą też dosyć trudne, w związku z czym każdy trochę marudził celowo, żeby dłużej to potrwało. Ksiądz Andrzej się już zaczynał denerwować, ponieważ był umówiony na granicy. Jadąc samochodem, miał taki mały samochód, ale który mógł podnieść tylną klapę bagażnika i też widać było znakomicie ikonę. Jak stawał na rynku miasta, a, a stawał jadąc, no to ludzie się zbiegali, pytali się, a dlaczego, a jak, a czy mogą się przyłożyć. Wszędzie, wszędzie, wszędzie ta niesamowita otwartość serc i zaangażowanie. No ksiądz Andrzej z uśmiechem i, i, i bardzo szczęśliwy pozwalał im. No i w tym momencie miał odwieźć ikonę na granicę. Pojechał, spóźnił się o dwie godziny, ale na granicy już wszystko było przygotowane, bo pojechał ojciec Paweł Serdiuk, prawosławny koordynator, który wiedział, że z granicami to już nie tak łatwo, jak było w kierunku, prawda, południowym na Ukrainę. W związku z czym wszystkie papiery załatwił, dopilnował, pojechał, z celnikami porozmawiał. Prawosławny ksiądz, ubrany jako kapłan, No i w tym momencie przyjechał <laughs> ksiądz katolicki, przywożąc ikonę i po prostu to była ta współpraca, ta współpraca razem. Matce Bożej się to bardzo po- podobało i pokazywała nam to na różne sposoby. Ale jak ksiądz Andrzej stanął na granicy, to ym, jeszcze było takie pytanie, yy, czy ksiądz jedzie sam? Może nie ksiądz, nawet pan. Czy pan jedzie sam? No, od y, celników i od tych y, pilnujących żołnierzy, którzy na granicy zawsze się znajdują. A on się uśmiechnął i mówi sam nie, z Matką Bożą i Panem Jezusem. To nam, nas co najmniej troje, no ale jakbyście Pana Jezusa chcieli policzyć jako trzy, bo jest Trójca Święta, to jeszcze więcej nas jest. No więc śmiali się. Ale też witali ikonę, żegnali ją takim bardzo dużym pietyzmem i było to niesłychanie miłe. Ojciec Paweł był szczęśliwy, bardzo zmęczony. Druga wizyta ikony w Mińsku, która była w międzyczasie niejako w jego parafii, no ona ściągnęła bardzo, bardzo dużo ludzi. To, to też była taka gorąca modlitwa, która trwała, a Mińsk to przecież stolica, w związku z czym tam się dużo ścieżek schodzi. Przyszli ludzie, przyszli się autentycznie modląc i, i ta prawosławna modlitwa tam w Mińsku, ona, ona była taka niesłychanie też i trochę nostalgiczna, bo były całe rodziny, były dzieci, które wiedziały, jak należy się zachować przed ikoną, prawda? To, to, to jest niesłychanie ważne. A jeszcze raz podkreślam, wiele tych rodzin miało albo ukrytą wiarę, albo ją całkowicie straciło. I teraz ją odzyskiwało w jakiś taki zadziwiający sposób i siła wiary, która się w ich sercach rodziła, była widoczna. Ojciec Paweł zorganizował też wspaniały koncert. Koncert, w którym jedna z takich znanych artystek śpiewała. To było w sali Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, więc tam trzeba było mieć specjalne zaproszenia, żeby się dostać do środka. Nie wiem, jak on to zrobił, ale wszyscy, którzy tam byli, byli niesłychanie szczęśliwi. No a fakt, że artyści i tacy właśnie bardzo znani artyści, jak ta śpiewaczka, opowiadają się po stronie życia, ma olbrzymie znaczenie. Ona też przyłożyła się do ikony. Ona, ona dała świadectwo, że jest człowiekiem wierzącym i to też było ważne. Także Białoruś Matkę Bożą przyjęła najpiękniej, jak potrafiła i wspomnienia zostały też piękne, bo naprawdę jest co wspominać. Ale dla mnie, dla mnie była najważniejsza gorącość serc i y, taka gościnność i wiara tych ludzi, tych ludzi i prawosławnych, i katolików, którzy witali Matkę Bożą wspólnie. Dziękuję Państwu. Następnym razem wjedziemy na Łotwę.
A tam też i trochę Polaków, i trochę Łotyszy, i jest tradycja, i jeździli i razem i do kościoła prawosławnego, i do kościoła katolickiego, i tam to już było możliwe, więc opowiem o tym następną sobotę. Serdecznie zapraszam, a jak się podobało, to łapeczka w górę. Do zobaczenia, szczęść Boże!